Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię przepyszną sałatkę do słoików na zimę z kapusty, z cukinii, do tego papryka, cebulka, pietruszka, natka, znaczy natka pietruszki, marchewka. Wiecie, słoików na zimę nigdy za wiele. Tak więc zaczynajmy temat. Zacznę od pokrojenia, poszatkowania kapusty. Staram się to zrobić dość drobno. Ta kapustka szybciej zmięknie. Jak dla mnie jest smaczniejsza. Celuję w pół kilograma kapusty. I myślę, że tyle będzie. Kapustka poszatkowana, mam równe pięćset gramów. I teraz yy, mam tutaj pół cukinii o wadze trzysta gramów. Właśnie tyle potrzebne mi jest do przepisu. Teraz jeszcze na pół i kroimy drobne plastry. Wiecie, tutaj nawet nie ma co wyciągać szatkownicy. Wystarczy pokroić nożem. Cukinia pokrojona. Przekładam do kapusty. I teraz kroję jedną paprykę. Sałatka bardzo szybka w przygotowaniu. A tak jak powiedziałem wcześniej, słoików z przetworami na zimę nigdy za wiele. I paprykę kroję w kostkę. Papryka ogarnięta, mogę ją przełożyć. I tutaj już naprawdę niedużo zostało nam do pokrojenia. Teraz cebulka. Cebulę kroję w pół plastry. U mnie cebula czerwona. Wydaje mi się, że lepiej pasuje do tej sałatki. Jest łagodniejsza w smaku. No ale to jest moja sugestia. I teraz rozdrobnijmy ją i kroję kolejną część. I została mi do pokrojenia natka pietruszki. Mam tutaj, no myślę, że około pół pęczka. Wiecie, zrywana z ogródka, także ciężko to stwierdzić.
I do tego ścieram dwie takie niewielkie marchewki. Oczywiście na tarce jarzynowej. Warzywa mam przygotowane. I teraz dosypuj, wsypuję jedną łyżeczkę soli. Oczywiście sól kamienna, niejodowana. Nie wsypujmy takiej, takiej soli, którą do, dodajemy do zup. I teraz dobrze to muszę wymasować. Niech ta sól dotrze w każdy zakamarek. Myślę, że wystarczy. I takie warzywa odstawiam na około pół godzinki, a ja za chwileczkę działam z zalewą. I tak jak mówiłem, działajmy teraz z zalewą. Zalewa bardzo prosta w przygotowaniu. Mam tutaj jedną trzecią szklanki octu, ocet dziesięcioprocentowy. Szklanka pojemność dwieście pięćdziesiąt. I teraz wsypuję cukier. Cukru również jedna trzecia szklanki. Dosypuję pół łyżeczki papryki słodkiej i około jednej trzeciej łyżeczki pieprzu. I teraz to wszystko zagotuję. Warzywa odstały pół godziny. Kapustka z tą cukinią puściły już odrobinę soku. Ale teraz działajmy dalej. Ostudzoną zalewę przelewam do warzyw. Wymieszam. I jeszcze zostawiam na około dwie godziny do przegryzienia się. Niech te składniki się przegryzą. I od czasu do czasu, yy, przykładowo co pół godziny podejdźmy i przemieszajmy tą sałatkę. Sałatka się przegryzła. Ja tutaj co chwilę podchodzę i podjadam. Zobaczcie, ile tutaj jest tego płynu, tego soku. I to bardzo dobrze. Teraz przemieszajmy i nakładamy do słoiczków. Oczywiście słoiki wymyte, wyparzone. No nie może być tutaj inaczej. Nakładam i delikatnie ubijam. I starajmy się yy, nabierać spod spodu razem z tym płynem.
Słoiki mam napełnione i teraz przecieram ręcznikiem papierowym. U mnie na sto procent się porozlewało. A nie chciałbym jakichś niespodzianek. Wiecie, szkoda by było, jakby się ta sałatka zepsuła. I teraz nakrętki zakręcamy i pasteryzujemy. Jak pasteryzować? Chyba każdy wie, ale gdyby ktoś nie wiedział lub zapomniał, przypominam, do garnka wkładam ścierkę. Teraz układam słoiczki i zalewam zimną wodą. Wodą zalewam pod samą nakrętkę. O, jest ok. I teraz y, tą sałatkę od momentu zagotowania, y, zagotowania się wody będę pasteryzował przez piętnaście minut. Sałateczka zapasteryzowana. Y, oczywiście nie będę jej teraz próbował, ona przez kilka dni musi się przegryźć. Y, ostygnie, ląduje w spiżarce. U Was ląduje fantastyczny przepisik na fantastyczną sałatkę. Tak więc jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam udanego wekowania i do zobaczenia.